Cześć aniołki, witam wszystkich spod znaku Panny w czytaniu na styczeń 2022. Moi drodzy, no czytanie, tak jak mówiłam, są lekko opóźnione, bo po prostu skupiłam się na czytaniach rocznych, więc czytanie roczne już macie na kanale, już wszystkie są zrobione, wasze też i możecie sobie je obejrzeć. Tu gdzieś wrzucę w proponowanych link, tak samo link skopiuję i wrzucę Wam w opis filmiku, więc jak sobie rozwiniecie ten opis, to będziecie mogli sobie przejść do czytania rocznego. Co jeszcze, kochani? Połowinek w tym miesiącu nie będzie dla tych, którzy ogarniają system tutaj u mnie na kanale, ale za to zrobię Wam czytanie bonusowe, które znajdziecie mniej więcej właśnie w terminie połowinek, czyli około 15, tu u mnie na kanale. Więc tak to będzie wyglądało, a teraz przejdziemy sobie już do czytania z kart Tarota i z kart wyroczni na początku. No i zobaczmy, jaką mamy pierwszą kartę dla Was. No i pierwsza karta jest to dar wolności. Bardzo fajna energia. Oddziel się, uwolnij się od swoich zobowiązań, od swoich przywiązań, tak? Bo jesteśmy do czegoś przywiązani i po prostu musimy się od tego oddzielić. I wydaje mi się, że to jest moment, w którym naprawdę potrzebujecie tej wolności. Możliwe, że właśnie jesteście bardzo, bardzo do czegoś przywiązani i nie wiem, nie wyobrażacie sobie bez tego życia, a kochani, wasze życie byłoby lepsze bez tego. Po prostu miałoby więcej smaku, więcej radości, więcej nowości, więcej możliwości, wszystkiego po prostu byłoby więcej i zdecydowanie bardziej byłoby to lepsze po prostu jakościowo. Możliwe, że po prostu nie możecie się od czegoś albo kogoś uwolnić, od czegoś energii albo czyjejś energii, no ale macie ten dar wolności, tak? Więc to karty nawołują Was do tego, żeby właśnie odejść od tego, co Wam nie służy, odejść, zostawić to, co nie jest w ogóle dla Was rozwojowe, co zatrzymuje Was w miejscu i co nie pozwala Wam rozwinąć skrzydeł. No bo moje panienki, czas rozwinąć Wasze skrzydła. Zobaczmy, co mamy dalej. I mamy tutaj ducha żuka, który mówi, że magia przechodzi przez Was, magia jakby pracuje przez Was. Jest też 52, więc mamy też siódemkę, możecie być numerologiczną siódemką na przykład. No ale jest tu naprawdę dużo, dużo takich magicznych wydarzeń. Myślę, że tu ten nasz żuczek nas namawia do tego, żebyśmy właśnie pracowali czy to z drugą stroną, czy to właśnie ze wszechświatem, prosili o znaki, jakby dogadywali się z wyższą jakąś siłą i z tym, co nas otacza. Myślę, że macie bardzo, bardzo dużo magii w sobie i będziecie mieli właśnie tej magii dość sporo w styczniu 2022 i powinniście z tego korzystać, bo możliwe, że i Wasze manifestacje, i Wasze jakieś wizualizacje, i Wasze marzenia, pragnienia, plany będą się zaczynały chociażby spełniać. Zobaczycie naprawdę duży, duży progres. No ale w momencie, kiedy uwolnicie się od starych sytuacji, starych zdarzeń, starych osób, które ewidentnie wpływają negatywnie na Waszą energię.
No i mamy boginię. Tutaj mamy cyfrę, liczbę 13, więc może to być trzynastki, mogą być dla Was ważne, ewentualnie czwórka. Możecie być też numerologiczną czwórką, ale oczywiście tu wiecie, to nie musicie, to nie jest tylko czytanie dla siódemek i czwórek, tak? No bo nie na tym rzecz polega. Ale mamy nowe początki. No i w momencie, kiedy się uwolnicie od czegoś starego, wejdziecie po prostu w coś zupełnie nowego. Rozpoczniecie nowy etap w życiu. Możliwe, że nie wiem, pomyślałam sobie od razu o przeprowadzce jakiejś, o po prostu oderwaniu się od czegoś, co czujecie, że obniża Wasze wibracje, obniża Wasz poziom takiej pozytywnej energii, więc ja na Waszym miejscu spróbowałabym dowiedzieć się, co to jest, bo możliwe, że część z Was w ogóle nie wie, co Was hamuje i co Was blokuje. I po prostu postarać się z tym skończyć i otworzyć się na nowe, zacząć od nowa. Teraz sobie przełożę te karty, pozwolę sobie je po prostu przełożyć, oj, na dół, żebym wciąż je widziała, żebyście Wy też je w jakiś tam sposób widzieli. I przejdziemy sobie już do kart Tarota. No i pierwsza karta, która Was opisuje, jest to trójka kielichów. Myślę, że macie ogromne wsparcie z zewnątrz i Wy tego wsparcia będziecie potrzebowali. Obojętne, czy Wy będziecie się do tego przyznawali, czy nie, no wsparcie jest po prostu potrzebne. Więc w momencie, kiedy naprawdę poczujecie się gorzej, smutno albo po prostu nie tak jak trzeba, postarajcie się właśnie zwołać swoje, nie wiem, babskie czy tam męskie grono przyjaciół, albo nawet jedną osobę, z którą po prostu usiądziecie, nie wiem, przy butelce wina albo po prostu sobie usiądziecie przy fajnej jakiejś muzyce, pogadacie, porozkminiacie, pozastanawiacie się i po prostu będziecie dla siebie ogromnym wsparciem takim wzajemnym. Myślę, że ta karta też Wam sugeruje to, że warto po prostu, jeżeli jest gorzej, to poprosić o tą pomoc, bo nie wszyscy muszą się domyślać, nie? Nie wszyscy muszą wiedzieć dokładnie, co się u Was dzieje, bo nie wszyscy są aż tak bardzo empatyczni, niektórzy mają też jakieś własne zmartwienia, więc raczej skupiają się na sobie, no bo to normalne, jesteśmy ludźmi, tak? Nie musimy się angażować w życie, w cudze życie w 100%, tak? Jak wiemy cokolwiek o życiu drugiej osoby, to jest naprawdę dobrze, bo to też już pokazuje, że potrafimy wyczuć i słuchać, co dana osoba do nas mówi, co nam chce przekazać. Następnie mamy skupienie wewnętrzne i zobaczcie, tak jak Wam mówiłam o Waszej sile manifestacji, no to pojawia się mag. Jak wiecie, moja ulubiona karta. No i on Wam pokazuje, że naprawdę macie ogromną siłę sprawczą i Wy wewnętrznie nawet to wiecie i nawet jak coś manifestujecie, to możecie nawet, nie wiem, nie zapisywać tego, nie robić nic takiego, po prostu wewnętrznie sobie, nie wiem, powtarzać wewnętrznym głosem i myślę, że <clears throat> te manifestacje będą bardzo, bardzo silne. No dodatkowo, no tak jak Wam mówiłam, że mag jest wizjonerem, tak? Więc on jak coś widzi w głowie, to bardzo często to przetwarza na rzeczywistość. Więc bardzo możliwe, że w tym miesiącu będziecie w stanie naprawdę zwizualizować sobie wiele i w najbliższych miesiącach te wizualizacje, te manifestacje będą się ziszczały i będą się pojawiały u Was w życiu.
Z tym, że pamiętajcie o tym, że przy afirmacjach, manifestacjach i tym podobnych warto mówić właśnie w czasie teraźniejszym, ewentualnie w przeszłym, że już coś się dzieje, że już coś się zdarzyło, może w ten sposób, żeby nie mówić w przyszłym z racji tego, że po prostu wtedy zostawiamy zbyt dużą furtkę, tak? To już zakładamy, że to już jest w naszym życiu, więc to no, pozamiatane, nie? Więc to jest bardzo, bardzo ważne, tego też nie zapominajcie po prostu o tym. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej i mamy skupienie zewnętrzne i tu pojawia nam się rydwan. I bardzo fajnie, bo rydwan przynosi nam bardzo, bardzo dużo akcji, bardzo dużo też zmian, ale takich kontrolowanych. Myślę, że jakieś dylematy też, no bo mamy jedną drogę i drugą drogę. Więc możliwe, że gdzieś zewnętrznie będziecie na jakimś rozdrożu, ale jakby nie było, no widzimy, że ta postać już raczej wie, w którą stronę chce pojechać, raczej tutaj nie ma jakiejś większej rozkminy. No jedynie ten rydwan teraz tak mi się kojarzy po prostu z tym darem wolności, o którym mówiłam na samym początku czytania, z racji tego, że po prostu on jest wolny, on jedzie sobie motocyklem gdzie chce, robi co chce i tak trochę nie martwi się, nie wiem, konsekwencjami, nie martwi się opiniami innych, jakby nie zwraca uwagi na takie przyziemne rzeczy, tylko po prostu chce rozpocząć coś nowego i to jest jego nadrzędny cel. To jest energia raka, tego nie powiedziałam, więc możecie też mieć do czynienia z osobą spod znaku raka, no ale generalnie bardzo, bardzo dużo ruchu, bardzo dużo inicjatywy, motywacji do tego, żeby coś się w Waszym życiu zadziało. I tak jak mówiłam u ryb przed chwilą, tak i powiem u Was, że to Wy decydujecie, czy w Waszym życiu się coś dzieje, to Wy popychacie Wasze życie do tego, żeby faktycznie coś zaczęło się w nim dziać. Wy podejmujecie jakieś kroki, Wy podejmujecie jakieś inicjatywy i dopiero dzięki temu coś zaczyna się po prostu ziszczać, coś zaczyna się dziać. Co może Was zaskoczyć? Z zaskoczeniem mamy tutaj pazia różdżek. Wydaje mi się, że zaskoczeniem może być dla Was to, że przy wyborze tej ścieżki, jaka była z rydwanem, wybraliście tą, która Was bardziej kusiła, która Wam się jakoś tam bardziej podobała. Nie analizowaliście tego za bardzo, nie rozkminialiście, nie rozkładaliście na czynniki pierwsze, tylko poszliście za przeczuciem, za intuicją i zobaczcie, że jesteście naprawdę na fajnej ścieżce i właśnie ta Wasza intuicja Was zaniosła w takie dobre, fajne, przyjemne miejsce, które po prostu pozwala Wam eksplorować, pozwala Wam się rozwijać, no bo zobaczcie, że to jest paź, to nie jest król, który już jest w miarę rozwinięty, to jest paź, który się jeszcze rozwija, który się formuje. Więc Wy macie taki czas bardzo, bardzo kreatywny u siebie i będziecie chcieli po prostu tą drogę przejść w sposób taki dość lekki i przyjemny. I no myślę, że taki no bezproblemowy. Wam naprawdę nie zależy na tym, żeby sobie szukać problemów, Wy raczej chcecie właśnie wieść sobie takie w styczniu przede wszystkim lekkie Lekkie, przyjemne życie. No i właśnie tak jak ten paź różdżek, zwiedzać, obserwować, poznawać, doświadczać, sprawdzać i po prostu rozpoczynać od nowa, tak? No i tak jak Wam tutaj powiedziałam, magia przez Was działa i myślę, że Wy jesteście w stanie wykreować różnego rodzaju magiczne momenty w swoim życiu, jeżeli właśnie uwierzycie w tą magię, która po prostu wyświetla, znaczy jakby pojawia się z Was, tak? Dobra, zobaczmy, jaki może być problem. No i mamy tutaj energię ryb i mamy tutaj wisielca. No jeżeli chodzi o wisielca i problem, tak, no to jest karta czasami zbędnego poświęcenia. To jest karta poświęcenia, ale mam wrażenie, że tutaj trochę będzie tego, może się powiedzieć, zbędne poświęcenie. Że czasami, tak jak Wam powiedziałam, że rezygnujemy z czegoś i żeby dostać coś nowego, tak, żeby pojawiło się coś nowego, lepszego w naszym życiu. Ale wydaje mi się, że Wy rezygnując z jednej rzeczy po prostu pójdziecie takim pasmem rezygnacji. To jest dobra, jak tutaj udało mi się z tym zerwać, z tym skończyć, to i to wyrzucę ze swojego życia, i to, i to, i to, i to, i to, i to, i to. I myślę, że to będzie zbyt wiele, bo okej, no niektóre rzeczy nam totalnie nie pasują, ale nie wyrzucajmy totalnie wszystkiego, bo możemy zostać, że tak powiem, z niczym. Jakby też gdzieś ten rozum niech gra rolę, żeby nie przeholować. I mam wrażenie, że ten wisielec Wam o tym mówi, żeby po prostu nie przeholować z poświęceniami. Z poświęceniem różnego rodzaju rzeczy, sytuacji, ludzi, tylko po prostu sukcesywnie ewentualnie się wyzwalać, tak? To nie musi być, wiecie, z dnia na dzień, to nie musi być z minuty na minutę, to może naprawdę być procesem i myślę, że to jak będzie procesem, to wtedy bardziej to docenicie waszą odwagę i to, że jesteście w stanie po prostu się pożegnać z tym, co Wam po prostu nie służy. Zobaczmy, jaką mamy lekcję. No i mamy tutaj słońce, mamy lwią energię. Zobaczcie, ile mamy w ogóle kart z Wielkiej Arkany. To jest fantastyczne, mamy 3 karty na stole z 6 w tej chwili, więc super. No słońce pokazuje Wam, że naprawdę cieszmy się momentem, w którym jesteśmy. Celebrujmy ten moment, podążajmy za swoim sercem, podążajmy za swoją intuicją i podążajmy za tym, co dla nas dobre. Słońce Wam daje bardzo, bardzo dużo optymizmu, pozytywów, tak, w życiu, uśmiechu od losu i myślę, że ten uśmiech od losu i taka generalna radość, która będzie Was otaczała, będzie czymś, co będzie dla Was no, niesamowicie ważne. Dodatkowo mi to słońce bardzo tutaj też leży z tą naszą wolnością, tak? I myślę, że ta wolność i ta lekkość bardzo koresponduje właśnie z kartą słońca pod tym względem, że no, wolność daje nam zawsze radość, tak? Uwiązanie sprawia, że jesteśmy smutni, że jest źle i tak dalej, a jak zyskujemy tą wolność, to naprawdę wiemy, jak bardzo ważna ona dla nas była. Tak samo jak niezależność, tak? Bo wolność z niezależnością też mogą tutaj iść sobie w parze.
No i Wy o to chcecie walczyć po prostu, o to, żeby być wolnymi, niezależnymi i zadowolonymi właśnie z życia. Tak, trójka kielichów też mówi nam o zadowoleniu z życia, więc jak najbardziej tutaj te radosne nowiny u Was się pojawiają. No i ostatnia karta, która tutaj nam się pojawia, jest to Królowa Pentakli. No i Wy w końcu, mam wrażenie, że poczujecie się sobą. Królowa Pentakli bardzo zawsze mi się, no, nie dość, że jest spod znaków ziemskich, tak, czyli między innymi właśnie panna, ale bardzo mi się właśnie konkretnie ze znakiem panny kojarzy, bo ona jest, ona po prostu jest zdecydowana na swoje życie, ona jest takim połączeniem intuicji z racjonalnym myśleniem, więc ani nie idzie za bardzo w intuicję, ani nie analizuje wszystkiego tak dogłębnie, jak nie wiem, Królowa Mieczy powiedzmy, tylko ona naprawdę stoi twardo na ziemi. Ona po prostu jest połączona z tym, co ziemskie, z tym, co takie naturalne. I myślę, że jako rada to po prostu, no ja bym to odczytała tak, że warto być po prostu sobą, warto podążać za tym, czego Wy pragniecie, co Wam w duszy gra, łączyć właśnie umysł z sercem, łączyć to wszystko, dawać im jakiś kompromis, nie poświęcać zbyt wiele, bo to jest matczyna figura, tak? Królowa Pentakli jest matczyną figurą, ale ona nie jest taką matką, która odda wszystko za dziecko, odda po prostu, nie wiem, swój czas, swoje... No, żadnej głupoty nie zrobi. On naprawdę zastanowi się, czy jej dziecko, nie wiem, tego potrzebuje, tak? Czy wasze wewnętrzne dziecko wtedy tego właśnie potrzebuje. Potrzebuje aż takich ogromnych poświęceń, czy możecie po prostu sukcesywnie, nie wiem, wyzbywać się z czegoś z życia i po prostu tworzyć tą magię i cieszyć się wolnością, no i oczywiście rozpoczynać całkowicie nowe etapy. Tak to widzę, moje panienki. Mam nadzieję, że czytanie w jakiś sposób z Wami rezonuje. Oczywiście dawajcie znać w komentarzach. No i pamiętajcie też o lajkach i subskrypcjach, bo jest mi zawsze bardzo, bardzo miło, kiedy widzę, że Was przybywa tutaj w mojej, naszej YouTube'owej społeczności. Także dziękuję Wam bardzo, moje panny. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.